A Sandy
Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
i właśnie
I właśnie gram też z Tymonem.
ze mną jesteś Peterson.
No i go.
O, zaprosił mnie.
No i właśnie gramy na duo.
<laughs>
No i siema. Ja se zagram. O, ta mapka może być dobra na Piperkę.
Okej.
To se albo nie, na Bu. No to se weźmiemy Bu, no. I go. Zachęcam was do właśnie subskrypcji, no, naszego kanału.
Zachęcam was do subskrypcji i do dzwoneczka i do łapeczki w górę.
Idź na kolejną.
Dobra.
Okej, jedziemy na tamtego kolta. Nie, nie. O, tam jest trochę słaby team. Dobra, jest, jest. Jeszcze tylko tamtego porobić.
Będzie.
Jeszcze raz bym go walnął. Okej, mamy tego. Niewidkę.
Jak nie wiecie, jak właśnie gra się Sandy, to normalnie tak skoczka.
I tutaj ja gram
Bo
z takim moim kolegą Tymkiem.
tak właśnie gram.
<gasps> Tak! Wysadziłem go!
Widzicie? Tutaj taki...
Jaki ja pro jestem. Jaki ja pro.
O, on ulta użyje pewnie tak właśnie.
No i uciekł, oczywiście. Tchórz.
O, tutaj, tutaj.
Dobra, ojej! Przypadkowo wróciłem. Tutaj jest z siedmioma. No, troszkę bezsensownie, ale okej. O nie, 7 El Primo. El Primo siedmioma, ale go zabijemy. Jeszcze raz.
Mam 6 HP.
Kurde, mam laczki, a ty masz 6 HP.
O, ładnie.
I masz dwa ulty, a jeszcze żyję. Dobra, ja na szczęście mam bardzo mało HP, ale jeszcze żyję.
Ajaj.
No.
Dzisiaj będzie tylko jedna rundka pokazowa.
Tak. Ja tak po prostu w szkole. Dobra. O, tutaj jest ten. Mortis.
Mortisek, Mortisek, Mortisek. Jakbyście ciekawe się.
Troszkę ich nawalaj, ale troszkę tylko.
Właśnie.
A ja minę mam i tam je rzucę.
El Primo. Z drugiej strony.
O nie, ja tu mam maluteńkie laczki.
No, świetnie. O! O!
O nie, mam laczki. O, osłaniaj mnie.
Ale chyba nie da rady.
Dobra, na szczęście mamy minę.
O kurde. Ginę. Masz lagi?
Tak, mam malutkie laczki i już niestety przegraliśmy.
Ojej. Dzisiaj to będzie na tyle.
No.
Siemanko. Dzisiaj to dwa puchareczki. I żegnamy was.
No. No i pa.